Cześć, z tej strony Radek z kanału GSME i w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Wam, jak będzie wyglądało moje stanowisko do streamowania. Pokażę Wam elementy wszystkie typu biurko i tak dalej i jak będziemy to montować, wszystko składać. Zapraszam Was oczywiście na mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie. Ja już nie przedłużam i zaczynamy. No i zaczynamy oczywiście od najważniejszego, czyli od biureczka. Biurko do mnie przyszło, zaraz będziemy rozpakowywać i skręcać. A propos tego biurka, więcej szczegółów opowiem Wam potem, jak już się skręcimy. Teraz otworzymy nóżki. O, tutaj mamy wszystkie akcesoria. Mamy nóżki, akcesoria, pilot i wszystko, żeby to działało.
Powoli. Łap tam dół, ja trzymam. O, dobra.
Jak widzieliście, montaż biureczka poszedł bardzo szybko, my zabieramy się teraz do jego podłączania. Jak widzicie, biurko już zostało skręcone. Myśleliśmy, że zajmie to dużo więcej czasu, jednak okazało się to bardzo intuicyjne. Naprawdę łatwo się skręcało to biurko. Blat jest bardzo gruby, naprawdę wydaje się być mega wytrzymały, ale jednak mimo wszystko biurko poszło szybko. Bierzemy się za kolejne części. Dobra, więc teraz będziemy wymieniać starą obudowę na nową obudowę oraz dodatkowe części będziemy wkładać do tej nowej obudowy. I właśnie teraz będziemy się zajmować nową obudową, żeby to wszystko fajnie wyglądało. No i tak, jak widzicie, wyglądam trochę inaczej, bo mamy chyba tydzień, dwa albo 3 tygodnie po skręceniu tamtego biureczka. Niestety jedna część jechała nam prawie 3 tygodnie, dlatego nie mogliśmy skończyć robić tego stanowiska, ale już mamy wszystko zrobione, już mamy wszystko skończone i już wam mówię, co tu się zmieniło. Zacznijmy od najważniejszego, czyli biureczka. Takie biurko możecie zamówić na stronie daming.pl, wpisując kod GSME, dzięki czemu macie 10% rabatu, lub też dzwoniąc na numer lub pisząc na maila, które podam wam w opisie tego filmu, tak żebyście mieli sobie sprawdzili. I podam wam również też tam stronę właśnie daming.pl, gdybyście zapomnieli, żebyście mieli wszystko pod ręką. W biurko oczywiście zostały zamontowane LEDy, dzięki którym możecie dobrze oświetlić swoje stanowisko i trochę je upiększyć. Posiadają one różne tryby oraz różne kolory, które można dowolnie zmieniać. Do zestawu z biurkiem mamy dołączony oczywiście pilot, który nimi steruje. W biurku mamy też maskownicę do kabli, żeby nie przewijały się one po stanowisku i oczywiście ładnie oraz estetycznie wyglądały. W biurku mamy też ukryte wejścia na USB oraz kontakty, dzięki nim można sobie łatwo podładować telefon czy cokolwiek tam chcecie. Fajną opcją jest to, że w razie gdyby nie były przydatne, Można je sobie schować. Dokupiłem również klawiaturę mechaniczną oraz myszkę, przez co jeszcze wygodniej będzie mi się prowadziło dla was streamy. Oprócz biurka dokupiłem statyw na mikrofon, aby nagrania i streamy były jeszcze bardziej dla mnie wygodne oraz żebyście dostawali jak najlepszą jakość tego dźwięku. Sam już chyba ponad 8-letni mikrofon, tak mi się wydaje, że ma z 8 lat albo i więcej, zamontowałem w koszyku również dlatego, aby te nagrania były jak najlepszej jakości. Mikrofon działa na USB, więc nie potrzebuję karty dźwiękowej. Dwa monitory już miałem, więc nie musiałem na szczęście dokupywać drugiego, jednak zamontowałem je na wygodnym statywie, który przykręca się do biurka, aby nie zajmować na nim miejsca, na podstawki do monitorów, żeby mieć właśnie sporo tego miejsca, bo sam go sporo potrzebuję na biurku, aby wygodnie mi się na nim pracowało. Kamerka to chyba najsłabszy punkt programu i myślę, że to na nią w pierwszej kolejności będziemy zbierać na streamach. Nagrywa tylko w HD, ale myślę, że na takie pierwsze potrzeby przy streamach, żeby po prostu wystartować, wystarczy. Tak prezentuje się cała góra stanowiska, więc może przejdźmy do samego komputera. O technikaliach wam nie opowiem, bo dla wielu ludzi może to być nieciekawe. Jednak jest ono zoptymalizowane tak, żeby dobrze się na nim streamowało bez żadnych przycięć. Sam komputer upiększyliśmy wiatrakami RGB, który daje fajny kolor, oraz nowymi chłodzeniami na ramy, które również świecą. Żeby przyspieszyć działanie komputera, dokupiłem też dysk SSD, przez co na pewno będzie on szybszy. Zainwestowałem jeszcze w lepszy internet, tak żeby streamy były w jak najlepszej jakości.
Także tak jak widzieliście w tytule filmu, ruszamy ze streamami. Ja chciałem tylko wam przypomnieć jeszcze o promocji na biureczko daming.pl. Tam wpisujecie kod GSME, dzięki któremu macie 10% rabatu na biurka. Także to by było chyba na tyle. Ja się z wami żegnam, nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górę oraz oczywiście wbijcie na mojego Instagrama i zostawcie tam followka. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć!